Warsztaty przedświąteczne, na których będziemy piekli ciasteczka.
Mąki, cukry są u nas na warsztatach porozwalane, dzieci mieszają same, są szczęśliwe przy tym i a my jesteśmy szczęśliwi jako mamy, jako rodzice.
I musimy zrobić lukier. Wiecie, z czego się robi lukier?
Nie.
Co to jest?
Mąka.
Nie. Spróbujcie, co to jest.
Cukier. Cukier.
Cukier puder, tak?
Puder.
Brawo. Słuchajcie, żeby zrobić lukier, musimy dodać do cukru pudru trochę wody.
Zapraszamy do kawiarni Gaga Cafe na warsztaty kulinarne.